I na koniec pozostał Tarnów. Wcześniej dużo słyszałem o tym mieście i chciałem te legendy sprawdzić. Wrażenie było takie, gdyby odnowili niektóre kamienice na Starym Mieście, to normalnie Zamość i Toruń w jednym. Jeszcze apeluję, żeby jak najszybciej wbić nam te dwieście subów, bo wtedy odpalamy petardę. A co tam petardę? szesnaście kiloton T N T, więc kliknij suba i zapraszamy do oglądania. Tarnów jest nazywany polskim biegunem ciepła, bo właśnie w tym mieście notuje się najwyższe średnie temperatury w Polsce. Gród istniał tam już w dziewiątym wieku na górze Świętego Marcina. Pod koniec jedenastego wieku cały teren przejęli benedyktyni z Tyńca. siódmego marca tysiąc trzysta trzydziestego Tarnów na prawie magdeburskim lokował Spycimir Lewita. Później miasto należało do rodu Tarnowskich. Większy rozkwit miasta zaczął się w połowie piętnastego wieku. Zaczęto budować fortyfikacje miejskie, które potem rozbudowano. Były dwa wielkie pożary. Wtedy miasto jeszcze było głównie drewniane, ale po nich to już według renesansowych standardów Tarnów wyglądał inaczej. Zbudowano też zamek, z którego dzisiaj zostały ruiny. Tutaj standardowy szablon, renesansowy rozwój, siedemnasty i osiemnasty wiek.
No i w pi... i wylądował.
Przyszedł zabór austriacki, ale potem Tarnów znalazł się w obrębie autonomii galicyjskiej, więc warunki znacząco się poprawiły. Na początku pierwszej wojny światowej wkroczyli tam Rosjanie. Bitwy i represje sprawiły, że tarnowianie ochoczo jak sąsiad do egzaminu przystąpili do walki o niepodległość i dziś mówi się, że to właśnie Tarnów był pierwszym niepodległym miastem. W drugiej Rzeczypospolitej też nie było łatwo. Już pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego przez Tarnów przewijało się pełno uchodźców uciekających przed wojną. czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego właśnie z Tarnowa do Oświęcimia pojechał pierwszy transport więźniów. Akurat tak się złożyło, że w Tarnowie byłem w osiemdziesiątą rocznicę tego wydarzenia. Jak już mówiłem, stare miasto wygląda bardzo ładnie. Jednym z symboli miasta jest ratusz stojący na rynku. Przy nim dokonano kiedyś ciekawego odkrycia, tak zwanego dołu skazańców. Niedaleko stoi katedra pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Jest zbudowana w stylu neogotyckim, choć istniała już w średniowieczu. Warto spojrzeć też na ulicę Żydowską, gdzie zachowały się ruiny po dawnej synagodze. Dzisiaj stoi tam tylko tak zwana bima, czyli taki murowany baldachim, centralna część synagogi. Warta naszej uwagi była również nowoczesna hala Jaskółka. Oddano ją do użytku w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego. Nowszej historii już się chyba nie da. Jest jedną z największych hal obecnej P G N I G Superligi. Pomieści cztery tysiące trzysta siedemnaście widzów. Pierwszym rozgrywanym w niej meczem było spotkanie Grupy Azoty Tarnów, czyli głównego użytkownika hali, z Górnikiem Zabrze. Goście wygrali trzydzieści trzy do dwudziestu trzech. A więcej w tym typowym dla nas materiale o Tarnowie, który zrobimy za jakiś czas. Wbijajcie szybko te dwieście subów, bo naprawdę warto. Trzymajcie się, cześć!